Odcinek pięć. Muzyka a tożsamość. Muzyka to nie tylko dźwięki. To także sposób, w jaki definiujemy samych siebie i rozpoznajemy innych. To, czego słuchamy, często staje się częścią naszej tożsamości, mówi o tym, kim jesteśmy, skąd pochodzimy i jak chcemy być postrzegani. Od młodzieńczych subkultur po narodowe hymny, muzyka odgrywa kluczową rolę w budowaniu poczucia przynależności. To język wspólnoty i znak rozpoznawczy grupy. W tym odcinku odkryjemy, jak muzyka kształtuje naszą tożsamość indywidualną i zbiorową, a także jak pozwala nam wyrażać to, czego nie zawsze da się powiedzieć słowami. Muzyka i tożsamość osobista. Każdy z nas ma ścieżkę dźwiękową swojego życia. To piosenki, które towarzyszyły nam w ważnych momentach i do których wracamy, by przypomnieć sobie, kim jesteśmy. Dla wielu ludzi ulubiony gatunek muzyczny to coś więcej niż preferencja, to sposób na określenie własnej osobowości. Jestem rockowcem, kocham hip-hop, żyję jazzem, takie deklaracje definiują styl życia. Muzyka osobista staje się częścią naszego ja, odzwierciedla emocje, wartości i wybory. To dlatego tak emocjonalnie reagujemy, gdy ktoś krytykuje nasze ulubione utwory. Subkultury muzyczne. Punk, hip-hop, metal, reggae, każda subkultura ma swoje brzmienia, które stanowią jej znak rozpoznawczy. To nie tylko muzyka, ale cały styl życia, sposób ubioru i język. W latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych muzyka była jednym z najważniejszych narzędzi buntu młodzieży. Punkowcy krzyczeli o wolności, hip-hop wyrażał doświadczenia ulicy, a reggae niosło przesłanie pokoju i równości. Dziś, choć granice między subkulturami się zacierają, muzyka nadal pełni rolę wyróżnika. Pozwala młodym ludziom znaleźć swoje plemię i poczuć, że są częścią większej historii. Muzyka a tożsamość narodowa. Każdy naród ma swoje melodie, które kształtują jego kulturę, hymny, pieśni patriotyczne, tradycyjne melodie ludowe. To one budują wspólne poczucie przynależności. Podczas ważnych wydarzeń społecznych i politycznych to właśnie muzyka jednoczy ludzi. Śpiewanie hymnu na stadionie czy pieśni podczas demonstracji daje poczucie wspólnej tożsamości. Muzyka narodowa to także pamięć historyczna. Dzięki niej kolejne pokolenia uczą się o swoich korzeniach i wartościach przekazywanych przez kulturę. Muzyka a religia. Od chorałów gregoriańskich, przez gospel, aż po mantry, muzyka zawsze była ważnym elementem religii. To poprzez nią ludzie wyrażali wiarę i łączyli się z sakrum. Muzyka religijna nadaje rytm rytuałom, buduje nastrój modlitwy i wprowadza uczestników w stan skupienia. Często to właśnie ona najbardziej zapada w pamięć wiernych. Niezależnie od wyznania, muzyka staje się pomostem między człowiekiem a tym, co transcendentne. Jest wyrazem duchowej tożsamości.
Muzyka a tożsamość pokoleniowa. Każde pokolenie ma swoje hymny. Beatlesi byli głosem lat sześćdziesiątych, Nirvana lat dziewięćdziesiątych, a dzisiejsze pokolenie znajduje swoje emocje w rapie i muzyce elektronicznej. Muzyka pokoleniowa wyraża doświadczenia, marzenia i lęki ludzi w danym czasie. To dlatego tak często wracamy do naszych piosenek, bo przypominają nam o wspólnym doświadczeniu młodości. Tożsamość pokoleniowa w muzyce jest tym, co łączy miliony ludzi na całym świecie. Niezależnie od różnic, czują oni, że słuchają tego samego głosu swojego czasu. Muzyka i globalizacja. W erze internetu muzyka przekracza granice szybciej niż kiedykolwiek wcześniej. K-pop słuchany jest w Europie, reggaeton w Azji, a jazz ma fanów w każdym zakątku świata. Globalizacja sprawia, że muzyka staje się językiem ponadnarodowym, ale jednocześnie rodzi pytanie, czy w tym procesie nie tracimy lokalnych tożsamości muzycznych? Widać jednak, że różnorodność muzyczna nie znika, raczej miesza się, tworząc nowe style i hybrydy, które budują tożsamość globalnego pokolenia. Muzyka jako osobista ekspresja. Poza wspólnotą i kulturą muzyka to także indywidualna ekspresja. Każdy z nas używa jej, by wyrazić emocje, których nie da się opisać słowami. Tworzenie playlist, komponowanie własnych piosenek czy nawet nucenie w samotności to sposoby na zbudowanie osobistej tożsamości muzycznej. Muzyka daje nam wolność, możemy być tacy, jak chcemy, i mówić światu o tym, kim jesteśmy, nie używając ani jednego słowa. Muzyka jest nie tylko odbiciem tego, kim jesteśmy, ale także narzędziem do kształtowania naszej tożsamości. Dzięki niej opowiadamy swoją historię. Łączy pokolenia, wspólnoty, narody i religie, a jednocześnie daje przestrzeń dla indywidualnej ekspresji. Tożsamość i muzyka są nierozerwalnie związane. Gdy słuchamy, gramy lub śpiewamy, stajemy się sobą w najpełniejszym znaczeniu tego słowa. Subskrybuj kanał, kliknij łapkę w górę i zostaw komentarz. Dzięki temu będziesz na bieżąco, a nasza muzyczna społeczność będzie mogła rosnąć.